Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z haulem zakupowym, takim typowo lekko świątecznym, przydatnym. Pewnie będzie jeszcze jeden z tego filmik, ze względu na to, że to są takie małe pierdoły. A więc to, zaczynamy. Więc tak, byłam w Pepco i kupiłam takie fajne, małe lampki na baterię, takie w, jak sopelki, strasznie mi się spodobały. Niestety nie są zbyt duże, bo mają tylko metr trzydzieści pięć długości. Nie są zbyt długie, przepraszam. Ale mam nadzieję, że, że będą fajnie wyglądać. Nie wiem, na jakie światło świecą. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. No, będziemy sprawdzać. Kolejną rzeczą to zamówiłam na Allegro. To są takie sticky do telefonu, do selfie stick. Mam fajny selfie stick, ale gdzieś byliśmy na wakacjach. No i przepraszam wam, tak szeleszczę. I chciałam go schować do torebki. No i tak go schowałam, że go złamałam. Więc zamówiłam dwa, na wszelkie gdyby, gdyby coś było nie halo. Jeden to jest taki, a drugi jest podobny właśnie jak mam przy kijku. Taki maluteńki. Właśnie nie wiedziałam, który będzie lepszy, więc zamówiłam oba. Chyba ten kosztował około dziesięć złotych, a ten bodajże pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc takie grosze, więc jak nie pieniądze, więc warto było. Kolejną rzeczą to jest szalik na prezent pod choinkę dla mojego faceta. Nie będę go rozpakowywała, bo nie chcę, <laughs> bo później go tak po prostu nie spakuję. Ma taki szaro-czarny krój. Zawsze taki elegancki płaszczyk się przyda. Kolejną rzeczą to jest bardzo wielka torba zakupowa rajstop, skarpetek, takich pierdół kobiecych. W sumie też tego nie rozpakowywałam, więc to będzie <gasps> pierwszym. Wow, ile tego jest. Nawet nie sądziłam, że aż tak dużo. Czekajcie, wypakuję wszystko. Ok. Więc pierwsze rajstopy i pończochy, nieodpakowywane. Wiem, co zamawiałam, ale szczerze nawet bardzo nie pamiętam, co to jest. Zamówienie chyba czeka już bodajże z dwa tygodnie. Są i stopki, są i rajstopy. Aha, jedne wzięłam takie dłuższe. W takie kropki. Ok. Wkładam. Hmm, może te małe weźmiemy. To będą takie króciusieńkie stopki. Aha, już wiem. One mają zakończone taki brokatowy. Fajnie, jakby takie coś wystawało spod rurek.
Mm. O! <laughs> I cukierki w gratisie. Słodkie zawsze się przyda. Kolejne niby są produkty włoskie. Opinie miały takie, że ponoć <laughs> po pierwszym razie są do wyrzucenia, ale no nie dziwmy się, za stopki dałam za te króciusieńkie skarpetki chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, za te dłuższe były trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Te też są takie krótkie i mają gwiazdki. No spoczko. Mm, można to w te małe właśnie, te też właśnie takie same. Wzięłam niektórych po dwie sztuki. Kolejne, zobaczymy, może te same będą. Jedne miały być w serduszka. O, właśnie, w serduszka. Mm. Te chyba też będą serduszka. Nie, te będą w inne kropeczki. Jedne były w jedne, jedne były w inne kropki, jedne były duże, drugie były małe kropki. No, takie pierdółki kobiece. Rajstopek nigdy nie za wiele. Kolejne serduszka. Um, to już będą chyba rajstopy, bo już nie widzę pończoch. Nie, widzę jeszcze jedne skarpetki. Ale Wam dzisiaj szeleszczą, musicie mi to wybaczyć. Hmm, te są takie jakby kabaretki i takie jak serduszka, jak kropki. Pierunek wie co to. Hmm, tu już będą raczej rajstopy wszystkie. Jednym wzięłam też z myślą o świętach, o Sylwestrze. Fakt faktem nigdzie się może nie wybieramy. No ale zawsze jakaś sukienka będzie. Aha, te są w serca, rajstopy długie. Ponoć trzeba ich dokładnie też sprawdzić, bo niektóre mogą być od razu zakupione dziurawe. Ale to już nie będę chyba tak sprawdzałam. Ok, kolejne. Też w serce. Ale te są chyba inne serce, albo? Nie wiem. Aha, to już widać. Takie wielgachne kropy. Rajstopy chyba były po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. Wiem, że jakieś takie śmieszne pieniądze. Dużo za nich też nie zapłaciłam, więc czy na raz będą, czy na więcej, to i jeden zgrzyt. Mm. Aha, te są już grube. O, te są fajne. Zobaczcie, jakie fajne.
I w takie kropy. Nie wiem, czy dobrze widać. Te mi się podobają. Musiała sobie jakieś naszykować na święta. Hmm. Jedne miało być brokatowe, z tego co dobrze pamiętam. Piszę jety, więc może to są te, a może te ostatnie, które mi zostały. Tak, te, te nie, przepraszam. Te mają takie cyrkonie. Grube. Oj, no co to jest? Hmm. Zobaczymy, jak one na nodze będą wyglądać. Aha, bo one mają tylko z jednej strony i bodajże, jeśli dobrze pamiętam, te cyrkonie są tylko i wyłącznie z tyłu. Ale naelektryzowane. Znaczy to jestem ostatnio tak naelektryzowana, że kogo bym w pracy nie dotknęła, to momentalnie wszystkich kopię. Już mnie wszystko boli. Palce u rąk mnie tak bolą, że masakra. Tak, tak żeby kopać, to, to tylko ja. Aha. I te, te mają tylko jeden taki pasek. Czyli podobne do tych, do tamtych. Oj, <laughs> czy wy to widzicie? Idziemy prosto, a nagle buch. Hello? Odskoczę sobie gdzie indziej. Mam nadzieję, że tego bardzo nie będzie widać. Dobra, moi drodzy, na razie to tyle. Zapewne jeszcze nagram jeden filmik. Bo takich pierdołek, które mi dość długo leżały i zajmowały miejsce. I mówię, muszę to w końcu nagrać, bo będę czekać, będę czekać. Więc na razie i do zobaczenia w najbliższym czasie. Pa! Cześć moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z haulem zakupowym z Allegro, z AliExpress. No to zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, jest nabłyszczacz do włosów z Douglasa. Nie pamiętam, ile za niego dałam, ale to jakieś grosze, dziesięć chyba złotych. Podlinkuję Wam pod spodem. Kolejną rzeczą jest serum węglowe z Bielendy. Nigdy nie stosowałam. Zobaczymy, jak to działa. Szczerze nawet bardzo nie pamiętam, do czego on się nadaje. Innowacyjne serum węglowe działa detoksująco, skutecznie poprawia stan mieszanej i tłustej cery. Innowacyjna formuła oparta na naturalnych, aktywnym węglu dokładnie oczyszcza skórę z toksyn, odblokowuje pory. No zobaczymy, ja mam ostatnio dość mocno zatkane to pory, więc mam nadzieję, że mi pomoże. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Tak to się prezentuje. To jakieś chyba podziękowanie od firmy. I jeszcze zamówiłam świąteczne naklejki na paznokcie hybrydowe. Sama robię hybrydy. Stwierdziłam, że będę miała coś fajnego w tym roku na paznokciach. Pierwsza rzecz to są takie reniferki.
Kolejne białe, mm, białe gwiazdki. Chociaż szczerze to ja nie wiem, jak to działa. Nie wiem. Miało być naklejka, to mi nie wygląda. Bardziej już to srebrne gwiazdki. Myślałam, że to będą wodne. Nic będę musiała doczytać. Fajnie, jak zostałam prawie z niczym. Choineczki, Mikołaje. Jakieś takie szalone. Bardziej mi zależało chyba na tych choineczkach, żeby przyklejać na święta. Kurde, ale to są tylko... Aha, bo to... Nie wiem, może powinnam dwa zamówić. Bo widzę, że są rozmiarami te choinki. No nic, i tak będę raczej brała na, na jednego paznokcia. I jeszcze są takie też choinki, Merry Christmas, jakieś bombki, laski. No zobaczymy. Mam nadzieję, że one są wodnymi naklejkami, bo będę naprawdę gdzieś w szarej D. Dobra, to odłożę to i przechodzimy jeszcze z AliExpress. Pierwszą rzeczą jest taka spinka srebrna. Tą spinkę zamówiła moja koleżanka. Mam podobną, chyba wydaje mi się, że ciuteńkę większą i na pewno nie, nie tak żłobioną jak ta. Nie wiem, czy to widać dokładnie. Więc, ale spinka jest świetna. Przynajmniej ta, którą ja mam. Kolejna rzecz to też dla mojej koleżanki z pracy grzebek. Nie wiem, czy tak widać, czy nie. Ale on dzisiaj szeleszcze. Taki zwyklusieńki. Kolejna to jest gumka do włosów. Kurde, ciekawe na co jej ta gumka. Jak ona ma króciusieńkie naprawdę włosy. No ale okej, Kasia, twój wybór. A jak nie, to z miłą chęcią przywłaszczę. Ja mam bardzo długie włosy. Jest dość ciężka, taka stabilna. Mam nadzieję, że będzie się dobrze trzymała. Więc ta spinka w każdym razie fajna. Kolejną rzeczą jest yy, etui na kartę. Wiem, że to działa i jak się włoży kartę, to nie ma opcji, żeby pieniądze zostały z niej wyciągnięte. Wiem, sprawdziłam. Fajna rzecz. Nie pamiętam, ile za to dałam, chyba sześć złotych. Bo to było w tych zniżkach na jedenastego listopada na AliExpress. Kolejna to jest dla mojej chrześnicy. Taka fajna z kokardeczką opaska z grzebykiem. To będzie się dobrze trzymać. Widać, że jest zabezpieczenie na uszy. Nie będę rozpieczętowała, bo to jednak nie jest dla mnie. Ale ta już jest dla mnie. Niby taka tandetna, ale jak się zrobi fajne loki i na święta, to będzie to fajnie wyglądało, łącznie z tym grzebykiem takim tutaj. Nie wiem, mi się spodobała. Zobaczymy, jak będzie na włosach. Kolejna ta, ta większa rzecz. Na początku to powiem Wam, że się wystraszyłam. Bo otwieram paczkę, a na wierzchu Takie coś leży. Nie wiem, czy to dobrze widać. Takie coś z płynem. W ilości trzech sztuk. Mówię, cholerka, co to jest? Pod spodem są chusteczki. Mówię, chusteczki, no to to, to jest przecież do czyszczenia telefonu. I dopiero po jakieś pół godziny przypomniałam sobie, że zamówiłam sobie trzy szkła do nowego telefonu. Więc skoro trzy szkła, trzy zestawy, tu jest jeszcze kolejne i jeszcze jedno, więc do trzech szkieł trzy chusteczki, ojejku, i trzy jakieś płyny. Nie wiem, będę musiała je obczaić, jak to się je. Kolejną rzecz, to jest naprawdę wielki haul. AliExpress. Jak liczyłam, bodajże miałam dziesięć paczek. Kolejne to jest tak. Taka klamra. Powiem Wam, że jest dość ciężka, taka stabilna się wydaje. Ja myślę, że będzie fajnie włosy trzymała. No w sumie to ją rozpieczętuję, bo to jest moje. Tylko jak to idzie? To jest taka fajna klamra. Dość ciężka, wydaje się dość stabilna. Bardzo fajna. Rozpieczętuję ją, bo to jest dla mnie. Zobaczymy, jak będzie włosy mocno trzymała. Oj. O, dość mocne te igły. <laughs> Nie, nie zostawia śladów, ale no, powiem Wam, że taki sznur jak faktycznie jest pokazany. Kolejne rzeczy to są gumki do włosów. Jedna jest Kasi, jedna jest moja, z tego co widzę. Ja mam taką samą i jest fajna, ale moja jest chyba ciutkę lepiej zrobiona, bo ja tak nie miałam tych. Ta jest, sama nie wiem, czy bardziej na bransoletkę, czy na gumę, na gumkę do włosów. Takie perły. Ale to chyba już była moja, z tego co kojarzę. To pakuję koleżance. Tak, to jest kolejna rzecz pusta. Hmm. Kolejną rzeczą jest kolejny grzebek. Strasznie mi się spodobał, jak odpieczętowałam. Te, te perełeczki są naprawdę takie fajne. Tak ładnie się błyszczą. Mam nadzieję, że jej się też spodobają. Już pusta. No i ostatnia rzecz, to też już dla mnie. To jest opaska. Pasek do mojej opaski. Ja mam... Yy, może co ja mam? Amazfit? B P U chyba? Ale nie jestem pewna. To jest taki fajny w kwiatki. Mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądał. I chciałam Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, tylko gdzie ja ją położyłam? O, tu mam. I dzisiaj zamówiłam od jednej z pań, prawie idealna, pozdrawiam Cię. Zamówienie jest naprawdę rewelacyjne. Niestety nie pokażę Wam, bo już wrzuciłam do prania i mokre jest. Ale prawie idealna dorzuciła mi gratis. To jest Ingrid Baza pod makijaż.
Beztłuszczowa baza pod makijaż matująca. Nie słyszałam nigdy o niej, nigdy jej nie miałam. Zobaczymy, jak ona będzie działała. Wydaje się, że będzie fajna. No, no to chyba to jest wszystko, co dla Was przyszykowałam dzisiaj. Niby duże, niby nie. Troszeczkę paczek się zebrało, więc nic, żegnam się z Wami tym miłym akcentem i do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym haulu, w kolejnym denku. Nie wiem, co będzie kolejne, więc pa!